Jeszcze w zeszłym roku Kronika komentowała. Jeśli wylądowaliście w polu, to znak, że jesteście na lotnisku Okęcie. Teraz na Okęciu lądować się będzie wśród szkła i dyskretnego szelestu eleganckiego świata. Wreszcie możemy startować do Europy bez wstydu. Tym samym do kroniki wraca atmosfera lat 70. Otwarcia, przecięcia wstęgi, oddawania do użytku. Tyle, że dziś już nie wystarczą same nożyczki.
Zwracam się do Ciebie, Boże, spraw, aby Twoja opatrzność czuwała nad tym wspaniałym obiektem, który jest dzisiaj naszą dumą i naszą radością.
Przypadł mi w udziale zaszczyt oficjalnego otwarcia Międzynarodowego Portu Lotniczego. Na dobrą sprawę otwieramy dziś nie tylko dworzec pasażerski, ale nowe lotnisko. Oddajemy do użytku największą inwestycję transportową w ostatnich kilkunastu latach.
Na lotnisku inaczej niż w Sejmie. Im więcej agentów, tym bezpieczniej. O ile w latach 70. budowało się głównie obiekty niegotowe, które oddawano do użytku, o tyle teraz buduje się obiekty gotowe, których nie oddaje się do użytku. W państwie prawa obiekt otwarty przez najwyższe władze może zostać w tej samej chwili zamknięty przez prostego inspektora ochrony środowiska. W 2 tygodnie po uznaniu za otwarty obiekt został otwarty istotnie. Wszyscy odetchnęli z ulgą, że uroczystości nie poszły na marne.
Trybunał Konstytucyjny w składzie tu obecnym <clears throat> po rozpoznaniu sprawy z wniosku grupy posłów na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej z udziałem przedstawicieli uczestników postępowania o stwierdzenie niezgodności uchwały Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej zobowiązującej ministra spraw wewnętrznych do podania pełnej informacji na temat urzędników państwowych od szczebla wojewody wzwyż, będących współpracownikami UB i SB w latach 1945-1990 z przepisami Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, orzeka. Trybunał Konstytucyjny zawiesza w całości stosowanie zaskarżonej uchwały z dniem 19 czerwca 1992 roku. Trybunał Konstytucyjny stwierdza nadto, iż w myśl przepisu artykułu 9 ust. 1 i artykułu 10 ust. 1 ustawy z dnia 29 kwietnia 1985 roku o Trybunale Konstytucyjnym wspomniana wyżej uchwała podlega uchyleniu zgodnie z treścią orzeczenia nie później niż w terminie 3 miesięcy od przedłożenia Sejmowi niniejszego orzeczenia wraz z jego uzasadnieniem.
Trybunał Konstytucyjny jest strukturą, która powstała w okresie związanym ze stanem wojennym i znaczna część także składu personalnego tego ciała wywodzi się z tamtego okresu. Trybunał jest powołany, był powołany do strzeżenia prawidłowości aktów prawnych z konstytucją. Natomiast przyznanie sobie kompetencji kontrolowania, bo tak to trzeba przyjąć, wszelkich uchwał Sejmu, bo w tej chwili Trybunał jakby przyjął założenie, że jest kontrolerem działalności Sejmu jako takiego. To jest w moim przekonaniu po prostu pozakonstytucyjna uzurpacja.
Oświadczenie Zrzeszenia Właścicieli Nieruchomości w Warszawie w sprawie zwrotu budynków i gruntów zagrabionych dekretem z 26 października 1945 roku prawowitym właścicielom. My, prawowici właściciele kamienic i gruntów warszawskich, mając już dosyć mydlenia nam oczu trudnościami tak obiektywnymi, jak i subiektywnymi, stwierdzamy: w Polsce nadal na mocy jakiegoś układu siły komunistyczne skutecznie blokują poczynania reformatorskie. Prosimy wszystkich ludzi mających wpływ na kształtowanie stosunków międzynarodowych, brońcie naszych słusznych praw do własności, bo przecież na tym prawie opiera się stabilna zachodnia cywilizacja. Nie inwestujcie w kradzione.
Chcemy po prostu zabrać naszą własność. No po prostu, kiedy wszystko upaństwowiali po wojnie, więc i to też upaństwowili. Kiedy państwo przyjęło, przestał mieć właściciela. I w ogóle nikt remontu, jak widać, nie robił żadnego. Okna jak widać, tynki jak widać, jak wyglądają, kable wiszą normalnie jak pajęczyny tam na schodach, na klatce schodowej. Także w każdej chwili to grozi pożarem.
Ten dom jest rodzinny, z pokolenia na pokolenie przechodził. Bardzo ładne mieszkania. Po powstaniu został przekazany ambasadzie radzieckiej. No potem dom został przekazany po ambasadzie UB. Potem KCPZPR przekazał ten dom RSW Prasa.
Dawny Pałac Biskupów Krakowskich był i jest w mojej rodzinie od 170 lat. W tym domu się urodziłam. W 1948 roku rodzina moja została wyrzucona z tego domu. Ten dom jest w dalszym ciągu moją własnością, dlatego, bo w sposób formalnie prawny nie został on nigdy w myśl prawa PRL-u zabrany.
Hotel Sobieski na tym placu jest przecież tego 4385 metrów. To jest potężny plac i też ma swojego właściciela. Do dziadka należał budynek tam, gdzie w tej chwili są schody ruchome naprzeciwko kolumny Zygmunta. Plac pod hotelem Marriott też ma swojego właściciela, warszawiaka. Trudno jest zrozumieć, żeby obcy ludzie gospodarowali się na naszej ziemi. Jest zupełna anarchia, że ja nie wiem, czy się ma złapać za broń.
Na czyimś gruncie warszawskim wybudowano tymczasem kolejny obiekt – bar McDonalda. Środki masowego przekazu potraktowały przywiezienie hamburgera do Polski na równi z przywiezieniem prochów Paderewskiego, zaś Big Mac witany był według tego samego protokołu, co prezydent Bush.
Bardzo dziękuję. Ja mam dzieci za to dostały od państwa 40 milionów, od centrali 3000 dolarów i dwa przeloty do Ameryki i z powrotem. Mogę to przecinać parę razy dziennie.
Aż nie do wiary, że po tak uroczystym otwarciu nie poleje się z pieca surówka, tylko ketchup. Mimo bezpłatnej reklamy, jaką zapewniła polska prasa i telewizja, zainteresowanie tak szybko jak się pojawiło, tak spadło. Szczególnie po tym, kiedy podano do wiadomości, że amerykańskie frytki robione są z ziemniaków moskiewskich. Ten smak wszak już poznaliśmy.
Już wkrótce, jak wszędzie, liczba sprzedających przewyższy liczbę kupujących. Raz jeszcze okazało się, że nic nie jest atrakcją we własnym kraju. Jeszcze w zeszłym roku KRONIKA komentowała. Jeśli wylądowaliście w polu, to znak, że jesteście na lotnisku Okęcie. Teraz na Okęciu lądować się będzie wśród szkła i dyskretnego szelestu eleganckiego świata. Wreszcie możemy startować do Europy bez wstydu. Tym samym do kroniki wraca atmosfera lat 70. Otwarcia, przecięcia wstęgi, oddawania do użytku. Tyle, że dziś już nie wystarczą same nożyczki.
Zwracam się do Ciebie, Boże, spraw, aby Twoja opatrzność czuwała nad tym wspaniałym obiektem, który jest dzisiaj naszą dumą i naszą radością.
Przypadł mi w udziale zaszczyt oficjalnego otwarcia Międzynarodowego Portu Lotniczego. Na dobrą sprawę otwieramy dziś nie tylko dworzec pasażerski, ale nowe lotnisko. Oddajemy do użytku największą inwestycję transportową w ostatnich kilkunastu latach.
Na lotnisku inaczej niż w Sejmie. Im więcej agentów, tym bezpieczniej.
O ile w latach 70. budowało się głównie obiekty niegotowe, które oddawano do użytku, o tyle teraz buduje się obiekty gotowe, których nie oddaje się do użytku. W państwie prawa obiekt otwarty przez najwyższe władze może zostać w tej samej chwili zamknięty przez prostego inspektora ochrony środowiska. W 2 tygodnie po uznaniu za otwarty obiekt został otwarty istotnie. Wszyscy odetchnęli z ulgą, że uroczystości nie poszły na marne.
Trybunał Konstytucyjny w składzie tu obecnym <clears throat> po rozpoznaniu sprawy z wniosku grupy posłów na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej z udziałem przedstawicieli uczestników postępowania o stwierdzenie niezgodności uchwały Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej zobowiązującej ministra spraw wewnętrznych do podania pełnej informacji na temat urzędników państwowych od szczebla wojewody wzwyż, będących współpracownikami UB i SB w latach 1945-1990 z przepisami Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, orzeka. Trybunał Konstytucyjny zawiesza w całości stosowanie zaskarżonej uchwały z dniem 19 czerwca 1992 roku. Trybunał Konstytucyjny stwierdza nadto, iż w myśl przepisu artykułu 9 ust. 1 i artykułu 10 ust. 1 ustawy z dnia 29 kwietnia 1985 roku o Trybunale Konstytucyjnym wspomniana wyżej uchwała podlega uchyleniu.